Ostatni taki wykład dawałem na studiach. Studiowałem dosyć długo, 7 lat. To nie dlatego, że byłem mało zdolny, po prostu dużo kierunków skończyłem.
A ja ostatnio taki wykład Michaelowi dawałam. Wczoraj.
Dokładnie, dokładnie. Namówili mnie, bo powiedzieli, że publika będzie fantastyczna, więc mówię, no dobra, wezmę się w garść, rzucę stres na bok i żona mnie przycisnęła, mówię, dobra, okej, zrobię to. Przyszła pierwsza, przyszła pierwsza. A gdzie Marek? Ania? No właśnie, no. Jak na meczu, mecz się zaczyna, Marka nie ma. Marek!
Marek Kabliczkę, nasz siatkarz, chyba poszedł rozgrzewkę zrobić, co?
Dobra. Ania sobie sama poradzi, przeważnie.
To jeszcze chwilę, zaraz będzie.
Trzeba zobaczyć, jeszcze ja zerknę tylko, czy jeszcze jakaś armia nadchodzi, czy możemy startować, jestem w formie, więc nie będę dyszał. Zapraszamy,
Michael, pamiętaj, że
Właśnie
zapraszamy, chodźcie,
masz
rozpoczyna się
chodźcie, chodźcie, chodźcie.
mikrofon
prezentacja.
Zapraszamy, zapraszamy.
Nie rób na zapleczu.
Śmiało, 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 śmiało.
Podsumowanie troszkę imprez Love Dance Help.
Przystojniaki, piękne dziewczyny, zapraszamy, nie? Ty nie wchodzisz.
Nie, no.
Ty nie wchodzisz. Jak tam, Kuba, jak? Wszyscy już, czy jeszcze trochę?
Bardzo fajna atmosfera. Jeżeli jeszcze ktoś ma ochotę, Felix Conference Center.
Chris, Chrisu, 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 ściągnij ludzi tutaj na salę.
Zapraszamy w Oslo, jeszcze zdążycie. Do 3 w nocy jest impreza.
Zapraszajcie ich.
Pozdrawiamy Radio Wataha.
Młody, startujemy?
Jesteśmy już na żywo? Jesteśmy na żywo. Zapraszamy, pozdrawiamy.
Tak?
Jeśli ktoś chce jeszcze dołączyć do Balu Love Dance Help, zapraszamy na Felix Conference Center.
Startujemy?
Kuba, jak ten catering dobry? Smakuje ci dobrze. <laughs> Whisky lepsze na pewno. No to ważne, ważne.
Które? Bo pewnie kilka rodzajów mamy. Valentine's polecamy.
Polecamy Balantajka, tak? Dobra. Wszyscy już? Można zaczynać, czy jeszcze? Jeszcze nie. Dobra, zaczynamy, okej.
Kochani, jest tam.
To będzie spontan, my nie jesteśmy profesjonalnymi mówcami, także...
Także przymknijcie oko.
Także przymknijcie oko, my to wiecie, także... Zrobimy to.
Dziękujemy, dziękujemy.
My to zrobimy totalnie na żywo.
Marek, twoja żona tutaj jest, czeka właśnie na ciebie.
O, Marek, cześć.
Tutaj, tutaj.
Marek, siatkarz, zapraszam.
Chodź, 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 chodź.
Chodźcie, Mateusz, główny finansista Love Dance Help.
Poproszę go za rączkę tutaj sprowadzić.
Dobra, to zaczynamy. Witamy wszystkich na naszej gali Love Dance Help walentyńkowej.
Kochanie, jest nam niezmiernie miło przywitać Was. To już 7 lat, odkąd tańczymy razem. Same uśmiechnięte twarze. To, co tu się dzieje na tym parkiecie, co będzie się działo, to jest niesamowite. Dodatkowo dzisiaj wygraliśmy mecz Polska z Arabią Saudyjską.
Ktoś oglądał?
Brawa dla naszych piłkarzy.
Ktoś oglądał? Szczęsny dał radę. Szczęsny zrobił pięknie, obronił tego karnego.
Szczęsny, pierwsza klasa, ale na tej sali mamy jeszcze jednego lepszego bramkarza, który tam właśnie siedzi, Kamil, mistrz świata. Nieraz nie brawa.
Brawo dla Kamila! Kamil, dostaniesz powołanie do następnych Także szykuj się, szykuj się.
Dokładnie, dokładnie.
Więc.
Kochani, ta gala, którą tutaj organizujemy, wydarzyła się dzięki osobom, które nas bardzo aktywnie wspierają. Jagoda, przedstaw nam osoby, które nam pomagają organizować takie fajne wydarzenia.
Tak, także chcielibyśmy na początku podziękować głównym sponsorom. Pierwszym z nich jest firma adwokacka Niedźwiecki Bluszko. Dziękujemy bardzo. Pomogli nam, wpłacili 20 tysięcy koron, także to jest naprawdę duża kwota.
Ja się tylko spytam, co tak mało?
Także dziękujemy. Dziękuję. Inflacja, każdego inflacja dotknęła, tak?
Inflacja, okej, mamy wytłumaczone, nie, to jest po prostu rewelacja, no, że są osoby, na które możemy liczyć. W takim sensie.
Kolejnym sponsorem jest Vi Ses Catering, który zaszczycił nas pięknymi, smacznymi przekąskami. Pierwszy raz w ogóle w życiu, pierwszy raz mamy jedzenie na naszym balu, także częstujcie się. To wszystko też na bufecie musi być wszystko zjedzone. No jutro już nie ma bufetu, także trzeba wszystko zjeść. Vi Ses, dziękujemy bardzo za wsparcie. Oraz dziękujemy również Felix Conference Center. Dzięki Wam możemy tutaj sobie robić imprezy za każdym razem. Także w sumie wszystkie, które tutaj mamy. Dzięki bardzo. Kolejnym sponsorem jest firma Trollrental. Krzysiu, dziękujemy Tobie i całej ekipie. Dziękujemy.
Najlepszy drifter w Oslo.
Tak, ekipa motorowa jest z nami. Dziękujemy również Aaron Byk, Bartek, dziękujemy Tobie za wsparcie. Bartek Śliwiński jesteś. Gdzieś jest, tam jest Iska, jest tam Iska, gwiazda, ten zrobił właśnie Iza.
Nasz sportowiec, półmaratończyk, piłkarz.
Dziękujemy Wam serdecznie. Ecomarket również nas wspiera na każdej w sumie imprezie, tak? Każdy bufet jest zaopatrzony dzięki Ecomarket, także to nie tylko dzisiaj.
Dokładnie.
To jest taki sponsor, który nas zawsze wspiera i jesteśmy po prostu wielcy.
No i ja ostatnio tyle ogórków, że mam dwie półki w piwnicy, jakby ktoś chciał, to ogórki do nas.
I dziękujemy również firmie Service Staff, to jest moja firma eventowa. Wspiera nas również, także jak ktoś chce zrobić imprezę, zapraszam, a tak, pracujemy razem, także dziękujemy. Również dziękujemy za patronat honorowy, który objęła pani ambasador Rzeczpospolitej Polskiej, pani Iwona Wojska-Żuławska. Dziękujemy bardzo, jest pani z nami tutaj już, jest gdzieś pani z nami?
Przyjdzie, na pewno przyjdzie, pojawi się.
Przyjdzie. No, bo gdzieś tam jest kręci, tak?
Obiecała mi się pojawi.
Tak, także dziękujemy serdecznie. Tak, tak. I dziękujemy Fotobudce 360 Fotobud za pierwszy raz uświetnienie naszą imprezę. Róbcie sobie foty, filmiki, to jest naprawdę fajny stosik, nowoczesny taki.
Tylko nie naked. Jesteśmy dogadani, że foty naked nie wchodzą nigdy.
Bo nam Instagram później zablokuje, a po co nam to, nie? To w ogóle nie przejdzie później, tak?
No nie przed 12.
Nie, nie, a później to już niech się dzieje co chce, tak? Później to już. I dziękujemy również za patronat medialny, który obejmuje Radio Wataha, dzięki, jest tutaj z nami, nagrywamy na żywo. Na żywo jesteśmy, dziękujemy bardzo.
Oraz dzieje się w Norwegii. Super wywiad przeprowadzony był razem z naszym Kubą, także super, dziękujemy za wsparcie wszystkim, wszystkim i zapraszamy również, jesteśmy otwarci na kolejne wsparcie, jeśli ktoś chce nas wesprzeć, to zapraszamy. Dobra, to jest tyle z podziękowań, przechodzimy dalej do prezentacji. Co się działo w tym roku?
Kochani,
Chcielibyśmy tak pokrótce powiedzieć, co robiliśmy, bo naprawdę było dużo rzeczy, dużo imprez, eventów, tak? Majku, twoja.
dokładnie, kochani, rok 2021 był bardzo ciężkim rokiem. Ledwo się skończył koronawirus, a mamy na świecie konflikt. Na szczęście Love Dance Help nie przestało działać i bardzo aktywnie spędziliśmy ten rok. Udało się zorganizować około 8 wydarzeń sportowych i dużo zbiórek. Ten bal dzisiejszy jest poświęcony właśnie tej oto osobie. Jest to sześcioletni Michałek, mój imiennik, który ma problemy zdrowotne.
Tak, podczas porodu wystąpiły komplikacje, przez co doznał dziecięcego porażenia mózgowego, ma problemy z mową, problemy z chodzeniem, także musimy zebrać dużo pieniążków na logopedów, na rehabilitację, turnusy, to jest bardzo kosztowna sprawa, ale działa, jest silny, już zaczyna chodzić, tak? Tutaj ciocia jest Michałka z nami. Już jest coraz lepiej, ale naprawdę pieniążki są potrzebne. Zachęcamy do wsparcia. VIPS będzie cały wieczór działał. 1 3 2 56, bądźcie hojni, naprawdę to działa i dziękujemy za wszystko,
1 3 2 5 8 6.
To jest nasz przyszły sportowiec Love Dance Help, maraton.
tak? Chcemy, żeby za kilka lat już z nami biegał maratony i był na balach, także dzięki wam wszystkim, że to dzięki wam, tak? Dzięki wam jest to wsparcie i fajnie, że jesteście.
Więc dziś bawimy się dla tego gościa.
Przez zabawę pomagamy, tak? Dobra, przechodzimy dalej w podsumowaniu.
Kochani, a tak 10 minutek o naszych wydarzeniach, które odbyły się w roku 2022. Pierwsze wydarzenie to był turniej piłkarski na Manglerud. Nie było wiadomo, koronawirus się skończył, czy to się uda zrobić, czy nie. Zaryzykowaliśmy wszystko na jedną kartę, no i hops the beat, podgrzał atmosferę wśród kibiców i piłkarzy. Wspaniale, dziewczyny w różnym przedziale wiekowym, Becia, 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 Becia.
Becia, dziękujemy, dziękujemy.
Ja uwielbiam wręczać medale tym małym tancerkom i one mówią, to pierwszy medal, wujku, jaki dostałam w życiu. No, prawie, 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 brawo. No, ja jestem taki, dla niektórych szwagier, dla niektórych wujek. No, dla tych wujek, dla starszych szwagier. Gratulacje dla drużyny, która wygrała turniej. Yoga Bonito, Krzysiu, Artur, no niesamowicie pokazali duch walki. Najlepszym bramkarzem został Damian. Kolejne wydarzenie i na tym wydarzeniu zbieraliśmy pieniążki na szlachetną misję. Udało się zdobyć 38 tysięcy koron, więc
Prawie 40, prawie 40.
to jest liczbowe drużyn oraz to, co kupujecie przy bufecie, plus jakieś licytacje, jeśli mamy. Następne wydarzenie,
Oraz sponsorzy, tak?
Mamy zaprzyjaźnione dwie drużyny w Sztokholmie. Zaprosiliśmy Polonię Falcons na turniej jesienny oraz Sztokholm Husarię. I oni się odwdzięczyli, zaprosili nas również do Sztokholmu. No i nie wierzyłem, że uda się, ale trzy drużyny, 30 chłopaków spotkało się rano na Ryen, korki wypocowane, koszulki wyprasowane, 6 godzin transport do Sztokholmu. No i proszę, dojeżdżamy i zgarniamy puchar za drugie miejsce. No. Jedyną puchar za drugie miejsce zdobyła nasza drużyna, która się nazywa Polonia Oslo. Chłopaki grają w futsalu, kierownik Jacek, tamten łysawy, niesamowita sprawa. W naszej drużynie Love Dance Help, nie wiem jakim cudem, ale udało się, że zdobyło dwóch posłów, senator i dwóch posłów z Sejmu Polskiego. Nawet jeden z nich strzelił bramkę, więc szok, szok, niedowierzanie.
Wiedzą, gdzie przyjść, nie wiem.
Później Milan po pięknej
Z jakiej frakcji?
Oj, nie dowiedzieliśmy się skąd.
akcji, to piękne było, strzelił, po prostu strzelił.
Nie.
To są dwie drużyny, Yoga Bonito oraz Love Dance Help razem.
Dobra.
Dostaliśmy też zaproszenie do ambasady w Sztokholmie, gdzie pani ambasador nas doceniła, powiedziała, że robimy świetną robotę i zaprasza każdego mieszkańca polonijnego Oslo do siebie, do Sztokholmu. Następne wydarzenie to
Tak, następne wydarzenie, które się odbyło w tym roku, to jest Frozen Lake Marathon. Przebiegliśmy na zamarzniętym jeziorze, pojechała nas duża ekipa generalnie, duża ekipa, biegliśmy po lodzie, spróbujcie sobie iść po lodzie, to jest wyzwanie, a tutaj biegliśmy. Iza Śliwińska zdobyła drugie miejsce w Sztokholmie, także to jest wyczyn. Tak, tak.
bardzo dobre wyniki również.
A ja przebiegam swój pierwszy półmaraton tam, więc
Tak, brawa dla Jagody za ten półmaraton.
dałam radę, tak. Poznaliśmy.
Tomasz Nierzwiński z nami zabiegł w końcu maraton wspólny, więc dziękujemy, Tomek, że jesteś z nami na trasie, nie tylko na imprezach.
Także zachęcamy do biegania razem z nami, to jest fajna, fajna atmosfera.
A taka ciekawostka, poznaliśmy tam Jagoda kogo?
Wojtek Sobierajski, tak? On się Wojtek Sobierajski się nazywa, tak?
Tak, tak, dokładnie.
I on, my biegliśmy po lodzie, a on, słuchajcie, przebiegł maraton z maluchem. Malucha musiał pchać całe 42 km po lodzie.
Zajęło mu to 27 godzin, po prostu czasami go pchał, a czasami ciągnął, nie? No niesamowity, to jest człowiek, który robi rekordy i
Wojtek Sobierajski bije rekordy Guinnessa także w różnych dyscyplinach, nie tylko bieganie, w różnych dyscyplinach, także jest kozakiem w tym, co robi. Nie takim co ja, nie takim co ja, ale...
jest już naszym przyjacielem, Jest już naszym przyjacielem, więc myślę, że jeszcze na naszych zawodach.
Okej, lecimy dalej. Lecimy dalej, co się dalej działo?
Następne wydarzenie, które było częścią naszej misji, to
To jest szlachetna misja, która, jak wiecie, już od kilku lat ją uskuteczniamy. Zbieramy pieniążki na sprzęty sportowe dla dzieciaków z naszych wydarzeń sportowych siatkówki, z piłki nożnej i w tym roku pojechaliśmy do dzieciaków z domu dziecka w województwie warmińsko-mazurskiego.
I tam odwiedziliśmy 5 domów dziecka oraz
W szpitalu byliśmy w Olsztynie na oddziale onkologii, gdzie zagraliśmy.
onkologii dziecięcej, tak, więc dzieciom chorym na raka również wręczyliśmy, tam jest zdjęcie, jak wjeżdżaliśmy na oddział, wręczaliśmy również sprzęty sportowe, daliśmy taką nadzieję, żeby biegali. Michael zagrał nawet mecz sobie na korytarzu szpitalnym.
I najprawdopodobniej jest to pierwszy mecz na oddziale onkologii, który właśnie z podopiecznymi zagrała Fundacja Love Dance Help. Więc debiut, można powiedzieć.
<laughs>
Debiut.
Także kolejne dzieciaki,
Nikt nie grał na korytarzach szpitala, a nam się udało.
żebyśmy nie byli gołosłowni, te pieniądze, które zbieramy, naprawdę trafiają do dzieciaków, możecie widzieć sobie te uśmiechy, super. Dalej, no.
Kochani, mamy dosyć dużą sumkę następnych pieniędzy. Jedziemy na Podkarpacie. Jeśli ktoś z Was jest z Podkarpacia i chce, żebyśmy dojechali do...
Jesteś z Podkarpacia tutaj?
Jaka miejscowość?
Dobrze.
Jaka miejscowość?
Oslo!
Jest tam dom dziecka, który moglibyśmy odwiedzić?
Sandomierz, Sandomierz. Jest.
To skontaktujemy się. Jeśli ktoś z Was chce, żebyśmy do Was przyjechali, to po prostu odezwijcie się do nas.
Tak, jedziemy dalej. Kolejne wydarzenie to był Wings for Life. Biegliśmy. To był bieg, który jest specyficzny, można go biec na całym świecie, wszyscy z każdego zakątka świata, nie trzeba być zorganizowaną grupą, zapisujecie się na aplikację i biegniecie z aplikacją. Goni was wirtualny samochód, mówi wam do słuchawki: Adam Małysz, biegnij, biegnij, już cię widzę za zakrętem, już cię złapię, także musisz przyspieszyć. Biegło nas, nie wiem, to jest 10 osób, przebiegło po Oslo, biegaliśmy. Także fajna atmosfera, też ludzie wipsowali na szczytny cel, my biegaliśmy, ludzie wipsują. Więc zachęcamy w przyszłym roku, biegnijcie z nami Wingsa. Nie, naprawdę nie trzeba biec maratonu, nie trzeba półmaratonu, przebiegnie się 5 km, 300 metrów też jest ok, więc zapraszamy, tak?
A nawet jeśli nie chcecie, więc przyjdźcie na trasę, przybij na piątkę, będzie nam niezmiernie miło.
O, wodę nam podajcie, wodę, bo to jest też ważne.
Brawo dla Kamila, który dobry czas wykreił.
Dobra, dalej.
Kolejne wydarzenie, piłka. No, piłkę to mamy chyba na tapecie zazwyczaj. Udało się zaprosić nam reprezentację TVP, która no, pokazała się z dobrej strony. Zajęli drugie miejsce. Rafał Patyra na co dzień prowadzi Teleexpress, często go widzicie w telewizji. Marek Szkutnikowski, szef sportowy TVP. Wystawiliśmy w Love Dance Help 4 drużyny. Wszystkie wyszły z grupy. No to po prostu niesamowite. Pierwszy taki turniej, nie? Więc brawo dla piłkarzy Love Dance Help.
Brawo dla nas.
No, nie spodziewałem się. Skazałem dwie na pożarcie, a one wychodzą z grupy. Byłem w szoku. <laughs> Odwiedziła nas pani konsul, ambasador. Pani ambasador w ogóle zaprosiła nas na odprawę meczową. Powiedziała, jak mamy grać i dlatego Love Dance Help pierwszy turniej wygrał.
Zdobyło pierwsze miejsce, tak, także przegoniliśmy TVP Sport.
Więc dobra odprawa przedmeczowa jest bardzo istotna.
I zebraliśmy 37 tysięcy ponad koron, także też jest super, super sumka.
I te właśnie środki pójdą na domy dziecka w Podkarpaciu, na kolejne stroje piłkarskie. A w naszej drużynie dzieci z domu dziecka już jest 300 osób, więc to jest naprawdę duża cyfra.
Kolejne wydarzenie, maraton. Gdzie ten maraton był? Zamieściłem mapę Spitsbergen. Strasznie.
Spitsbergen na Svalbardzie. Svalbard to jest naprawdę, tam jest tak zimno. Ja was podziwiam, że pobiegliście. To był naprawdę wielki wyczyn, szacun dla was. Ekipa poleciała, pobiegła maraton. Najmłodszy Aaron Śliwiński pobiegł też, nie przebiegł całego maratonu, ale przebiegł maraton dziecięcy, zdobył pierwszy swój medal, więc gratulacje dla Aarona w takich warunkach. To jest wow, no. Polecieć tam to jest wyczyn, a jeszcze polecieć i przebiec, no to
Dokładnie. A przy okazji można coś zwiedzić, poznać ludzi, przyjemnie spędzić czas.
niedźwiedzie spotkać, nie?
A ten maraton też był w jakimś celu, zebraliśmy sumę środków, nie była może tutaj akurat zbyt duża, ale po prostu ustaliliśmy dobry cel. Kolejne wydarzenie, no to dla mnie wydarzenie roku.
No to tutaj dzień dobry, witamy.
No, wydarzenie roku. Mamy w Oslo taką super drużynę, Polonia Oslo, chłopaki trenują. No i tak, dostałem telefon po prostu od Wspólnoty Polskiej Sportowej.
Marek, jesteś tutaj, Marek Ładnicki.
Michael jest turniej, gdzie zapraszamy siatkarzy. Ja dzwonię do Marek, Marek jest zadanie do wykonania. Marek mówi, które miejsce? Ja mówię, no pierwsze Marek, dobra zrobię, nie? Pojechał, zebrał chłopaków i mamy medal.
I
Brawa dla całej ekipy, brawa dla całej. Mamy tu Marka, Maćka, siatkarze. Fajne jest to, że Marek powiedział, że za to, że wygrali, stawia wszystkim kolejkę w barze. Marek wstał, żebyśmy wszyscy widzieli, to jest kapitan, który stawia. Tak, tak.
to tak powiem, ekipa sprzątająca nie ma co robić, bo Marek...
Nagrane, nagrane.
Marek robił nadgodziny ostatnie 2 tygodnie, więc siana mu starczy. Nie ma problemu. Jak dla mnie w tym roku najlepszy sportowiec. Oficjalnie Marek ogłaszam cię najlepszym sportowcem polonijnym w tym roku.
Tak.
Więc brawa tym bardziej. Przy okazji fajny bankiet cały nam w Kaliszu wyrządzili, trochę żeśmy potańczyli, Marek nawet pośpiewał, więc i do tańca, do różańca i poskacze.
To jest...
Michał to jest mój ziomal ze Śląska.
<laughs>
Ekipa sprzątająca nie ma co robić, bo żeście pozamiatali, naprawdę. No, było grubo.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Dalej, lecimy dalej.
Więc serdecznie zapraszam na mecze chłopaków, grają w weekendy i naprawdę jest miło, jeśli ktoś siedzi na trybunach. Ten finał był transmitowany w telewizji polonijnej, więc to było coś naprawdę oryginalnego dla chłopaków. W Oslo też potrzebują wsparcia. Mają po prostu potencjał na pierwszą ligę. Ze względów finansowych nie są w stanie tego przeskoczyć, bo to są wyjazdy. Jeśli ktoś chce zasponsorować, to po prostu zgłaszajcie się do nich.
Brawo! Brawo!
Brawo, brawo. No i jak chłopaki już zdobyli ten medal, ochłonęli, no to wpadli na nasz Coroczny siatkówkowy plażowy turniej. No znowu skopali nam dupska, no co tu dużo mówić. No Marek trzeci raz z rzędu nie daje tam.
Marek, nieładnie to zrobiłeś, naprawdę, nieładnie.
Maciek nie chciał zagrać, nie wiem czemu. No nasza reprezentacja tutaj nie robi co może, tak powiemy, robi dobre ciasta.
No jednak w piłce nożną jesteśmy lepsi niż w siatkówce, ale staramy się, robimy co możemy. Mamy profesjonalnego sędziego głównego Mati. Mati, robisz co możesz i jesteś świetny w tym, no punkty liczysz epicko. Naprawdę. <laughs> Tam gdzie trzeba, tam do tam, no, nie.
Robimy dobre babki. Robimy dobre babki gastro.
Strefa gastro, Iza szefowa strefy gastro jest zawsze na wysokim poziomie. Tam się wszystko sprzedaje. Jeszcze przychodzą ludzie pytać o jedzenie, a ono już nie ma, Iza wszystko sprzedała, tak?
Kochani, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, no udało mi się w życiu przebyć maraton na wszystkich kontynentach, łącznie z Antarktydą, gdzie zająłem czwarte miejsce. I w mojej głowie pojawił się taki pomysł, żeby stworzyć coś takiego jak maraton polonijny, gdzie po prostu ludzie, którzy kochają bieganie, jadą w jedno miejsce, zakładają koszulki Polski, flagi, dopingują się, wspierają. Tym razem wybraliśmy na pierwszy maraton Wilno, gdzie poznaliśmy świetną osobę.
Siostra Michaela jest założycielem hospicjum w Wilnie. Jest po prostu kobieta petarda. Ma taki charakter, tyle ma siły, tyle ma w ogóle zapału, żeby to wszystko tworzyć. Nie ma tam za bardzo środków, więc wyciąga od każdego każdą złotówkę, żeby tylko to hospicjum działało. My polecieliśmy, pobiegliśmy dla tego hospicjum. Przywieźliśmy, to była straszna pogoda, wiało, padało, przywieźliśmy 5 litrów medali, także <laughs> było fajnie i brawa dla Brygidy naszej, Bryzia, pierwszy bieg, jeszcze 10 kilometrów oficjalna zrobiła, także teraz już na ciebie czeka. Gratulacje, Brygida.
Siostra Michaela odebrała nas na lotnisku, odwiozła do baru. Po prostu nie myślałem, że kiedyś w życiu zakonnica odwiezie mnie do baru.
Prosto do
No to było coś niesamowitego. No, życie pisze ciekawe scenariusze. A to z tyłu na zdjęciu na górze to jest właśnie te hospicjum, gdzie ugościli nas ciepłym posiłkiem przed maratonem.
Złota kobieta. Naprawdę zachęcam, naprawdę.
Mateusz świetny czas tam wykręcił mimo deszczu. Była nas mała grupka. Chcemy, żeby było nas jak najwięcej na następny. No i tutaj, no cóż, no mistrze, no do siatkarzy tam deptamy ich po piętach, no może nie mistrzowie Europy, ale równie wysportowane chłopaki. Wzięliśmy udział w turnieju norweskim tutaj, Futsal Association, taka organizacja jest. Skopaliśmy chłopakom tyłki, pokazaliśmy się z dobrej strony, wygraliśmy nagrodę główną w wysokości 4000 koron i oczywiście przekazaliśmy ją na stroje sportowe dla dzieci z Domu Dziecka. Dodatkowo Grzegorz Plesza, najlepszy bramkarz turnieju, Igor Makaruk, najwięcej strzelonych bramek i ten przystojny gościu, najładniejsza bramka turnieju.
Brawo, chłopaki.
O, co tu się dzieje?
O! Nowa dziedzina, nowa dziedzina.
Zostaliśmy zaproszeni po raz drugi już na imprezę gokartową, którą organizuje Trollrental. No to są mistrzowie motoryzacji. Nam nie dali szans niestety, ale mam nadzieję, że po koleżeństwu następnym razem przymkniecie oko na moje fuck-upy, jak jeździłam i kierunkowskaz włączałam.
Wygrywają, bo mają specjalne okulary, jak widać na zdjęciu z prawej strony. Nie? Tam widać trasę zdecydowanie wyraźniej.
Nie no, Krzysiu tam zrobił taką robotę, zostawił wszystkich w tyle, ale była super atmosfera. Naprawdę bardzo fajna impreza, także zachęcamy w przyszłym roku o dołączenie. Jest naprawdę, można fajnie się pobawić, pojeździć i spotkać super ludzi i no jest rewelacja.
Żeby wygrać, zabraliśmy nawet naszą sekcję ninja, bo mamy takie dwie dziewczyny, które po prostu wspinają się, występują w telewizji.
Dziękujemy Ci. Ninja Warrior naszych.
No i one też nie dały rady Krzyśkowi.
Paula i Natalia, tak.
Collins już trochę gorzej się pokazał, waga mu nie pozwoliła wygrać. No, ale ma technikę. Słuchajcie, a plan na następny rok jest następujący. Zrobiliśmy sobie głosowanie w Love Dance Help i wybraliśmy, że następny maraton jedziemy do Kopenhagi, więc tak, Jagoda już zamówiła statek. <laughs> Mamy bardzo dużo miejsca na tym statku, jak widać, więc musimy go wypełnić, nie?
Ja mam
I każdy z was...
Ale na loterii jest voucher do wygrania na kurs sternika motorowerowego, więc kto wygra, prosimy, będziecie zobaczyć ten statek. Mam nadzieję, że się nauczycie do maja.
Dokładnie, maraton odbędzie się 14 maja, jeśli chcecie na majówkę skoczyć, nie musicie biec, wystarczy turystycznie wesprzeć nas.
Tak, pozwiedzać, spędzić z nami czas, naprawdę nie musicie biec, fajny weekend.
Macie znajomych, którzy chcą biec, tam nie ma połówki, jest sam maraton, więc to jest dużo. Ale na chwilę obecną mamy już na liście 13 maratończyków, którzy pobiegną w koszulkach Love Dance Help w jakimś dobrym celu, więc jeszcze tylko Collins ciebie wpiszę i...
<laughs> I już będzie, tak?
Okej.
I tak, i tutaj chcielibyśmy przedstawić, macie telefony przy sobie? Kto ma telefon przy sobie? Wszyscy mają telefony, nie ściemniajcie.
Collins ma dwa.
Nasza nowa strona internetowa działa dzięki naszemu wolontariuszowi Kamil Koś stworzył naszą stronę internetową, jest super profesjonalna. Tam się wszystkiego dowiecie o nas, co robimy, co się dzieje, jakie imprezy, jak nam pomóc, jak chcecie zostać wolontariuszami, jak się z nami skontaktować, foty z naszych imprez, z naszych wydarzeń. Więc wszystko jest, numer VIPsa, wipsujcie, rozpowszechniajcie wśród znajomych. 132586 to musicie mieć wyryte jak amen w pacierzu, ten numerek. Więc kto ma telefon, wejdźcie na stronę, sprawdźcie, czy działa, czy wszystko jest poprawnie. Proszę Was, zróbcie to teraz, zobaczcie, czy na pewno jest tak, jak mówię, nie ściemniam.
Wszyscy oglądający w tej chwili sprawdzają stronę Love Dance Help.
Zobaczcie sobie, naprawdę jest sztosik, więc
Jaki jest adres?
Tam na górze jest taki kontakt napisany, po prostu klikasz.
adres to jest love. Piszcie
Jakby ktoś ci niewyraźnie odpisał, to znaczy, że jestem na imprezie, ale później się poprawi.
Ale jaki adres?
adres lovedancehelp.com, tak? Com?
Com. lovedancehelp.com, także prosto można sobie wpisać bez żadnych udziwniaczy.
lovedancehelp.com.
Także zapraszamy na naszą stronę internetową, działa, jest super profesjonalna, tak jak wszyscy tutaj jesteśmy.
Kochanie, a to
I to się działo, to jest.
jest wielkie wow, jesteśmy pierwsi w grupie, nie? Po dzisiejszej wygranie tak wygląda tabela. Robert i nie tylko, bo
Ale Szczęsny jak obronił Rzut karnego, Szczęsny obronił Kapiaka, to
Wojtek! Wojtek! Wojtek!
trzymamy kciuki po prostu, żeby ta tabela wyglądała w podobnej konfiguracji na sam koniec po ostatnim meczu. Wchodzimy. Kochani,
Chcielibyśmy jeszcze wspomnieć, że mamy pierwszy raz w życiu loterię. Mieliśmy aukcje, aukcje już były na naszych imprezach, mamy pierwszy raz w życiu loterię. Sprzedajemy losy za 25 koron, kupujcie. Do wygrania jest bardzo dużo fajnych voucherów, które naprawdę się opyla. Tak jak mówiłam, jest kurs sternika motorowodnego możecie wygrać. Możecie wygrać sesję u Przemka Papały i dużo różnych sesji zdjęciowych, masaże możecie wygrać. Możecie wygrać zrobienie sobie paznokci dziewczyny albo rzęsy. Można zrobić miesięczny plan treningowy z Ninja.
Ninja, dokładnie. Kochani, a nagrodą główną jest tygodniowy pobyt w Hiszpanii. Tam czeka pędzel, dwa wiadra farby i trzeba nie chatę pomalować. <laughs> Więc śmiało kupujcie losy, szukamy malarza. Costa Blanca, piękna plaża, skalista, piach.
Pyszne, pyszne tygodnie, słońce.
I jak się wyrobicie z malowaniem wcześniej, to zdążycie na plażę 7000 metrów kwadratowych. Jeśli ktoś jest w tym dobry, to dacie sobie radę na pewno.
Tak, słońce jest, także kupujcie losy, naprawdę się opłaca, bo nagrody są wartości minimum 25 tysięcy koron, także są wartościowe. A los jest 25 koron, kupujcie ich 10-20, macie szansę wygrać wszystkie nagrody tak naprawdę. Wszystkie jak macie farta.
Marek już był. Marek, jak było?
Marek, fajnie było, tak?
Pierwsza klasa.
W Hiszpanii. Także zapraszamy. Ta opalenizna też w Hiszpanii, także kupujcie losy, wszystkie nagrody są super. I wspominamy i chcielibyśmy jeszcze pokazać księgę naszą, księgę taką historyczną, którą zrobili rodzice Tymka, naszego podopiecznego. Tam są wszystkie zdjęcia z naszych wydarzeń, imprez, Andrzejki, Mikołajki tworzyliśmy, biegi, więc kto jest zainteresowany, macie czas sobie przy drineczku dzisiaj wieczorem sobie zobaczcie tą książkę. Zachęcamy, tak? Brawa, brawa dla rodziców Tymka. I to już nie będziemy przedłużać. Chcielibyśmy wszystkim podziękować za przybycie i widzimy się co? Widzimy się na parkiecie, tak? Jeszcze Dominik chciał coś powiedzieć.
Do zobaczenia!
Ja tylko chciałem powiedzieć, kochani, na cześć prowadzących, hip hip, hip hip, hip hip.
Hurra! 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 Hurra!
I na cześć wolontariuszy, hip hip, hip hip, hip hip.
Hurra!
I na cześć gości! Hip hip!
Hurra!
Hip hip!
Hurra!
Hip hip!
Hurra! Hurra!
A teraz zapraszam wszystkich na dół, robimy wielkie zdjęcie na parkiecie.
Bo tam Piotrek DJ czeka, rozgrzewa parkiet.
Tak, Piotrek DJ czeka, także zapraszamy na dół. Wielkie brawa dla Was.
Jeszcze jedna chwilka. Są tu znajomi od naszego Michałka.
A, jeszcze, poczekajcie, przepraszam, jeszcze chwileczkę. Chwileczkę, tutaj jest rodzina Michałka. Rodzina Michałka chciałaby przekazać informacje od rodziców, tak? Tu jest jakieś życzenia są, podziękowania.
Jesteśmy bardzo słabymi przemówcami, ale postaramy się coś więcej powiedzieć właśnie, że serdecznie dziękujemy wszystkim organizatorom i sponsorom, że tutaj jesteśmy i dziękujemy za wszelką pomoc dla Michałka.
Dziękuję. Dziękujemy ślicznie. Tutaj jest kartka. Ja usłyszałam, więc przeczytam, tutaj są podziękowania od rodziców. Nie wiem, czy dobrze to przeczytam, ale postaram się, nie śmiejcie się ze mnie. Dobra, czytam. To są od rodziców, tak?
Tak, od rodziców.
Od rodziców. Są takie chwile szczególne w naszym życiu, kiedy wdzięczność trudno jest ubrać w słowa. Wtedy mówimy zwykle dziękuję, które musi zawrzeć wszystko, co chcemy wyrazić. Serdecznie dziękujemy organizatorom, darczyńcom za zorganizowanie balu charytatywnego na rzecz naszego synka Michała Szefler. Fundusze, które uda się zebrać, zostaną przeznaczone na rehabilitację ruchową i zajęcia logopedyczne Michała. Dziękujemy za możliwość w dążeniu do naszego celu, poprawy chodzenia i samodzielności synka. Z wielkimi podziękowaniami rodzice Michała, Martyna Jerysiek.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Panu w ręce pani.
Dziękujemy bardzo. I zapraszamy do zabawy.
Dziękujemy serdecznie. Dziękuję, dziękuję. Serdecznie dziękujemy za wszelką pomoc.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
I trzymamy kciuki za Michałka, żeby wrócił szybko do zdrowia, tak? A teraz zapraszam wszystkich.
Idziemy się bawić, kochani, także zapraszamy
Zapraszamy.
A teraz idziemy na jednego.
na dół na parkiet.
Dzięki bardzo.
Akcja! Do baru! Marek, prowadź ludzi!
Idziemy!